Spotykamy się w Krynicy Zdroju na panelu dotyczącym instrumentu szybkiego reagowania.
Jedno, co jest pewne, jest to pierwszy w Polsce, być może też innowacyjny w skali europejskiej, projekt, w którym jesteśmy w stanie prognozować zmianę koniunktury. A to jest istotne. Ten projekt przewidywał zarówno spowolnienie w ubiegłym roku, jak i przyspieszenie gospodarcze w tym roku.
Z naszych analiz wynika, że weszliśmy w fazę ożywienia gospodarczego, że będzie to znaczące ożywienie, że przewidujemy i w tym, i w przyszłym roku tempo wzrostu rzędu czterech procent produktu krajowego brutto, że niektóre sektory gospodarki będą bardzo szybko się rozwijały, na przykład sektor handlu internetowego, który się bardzo dynamicznie rozwija.
Rosja, Ukraina może mieć istotny wpływ na kondycję części polskich firm, z tym, że to może być wpływ i pozytywny, i negatywny, bo są branże, które mogą skorzystać, czy mogą wykorzystać tą sytuację, że no, Rosja czy, czy, czy Ukraina mogą się stać partnerami niepewnymi i w związku z tym Polska ze swoimi produktami może wejść, wypełnić lukę w niektórych, niektórych branżach.
Trochę się nie chcemy zgodzić z logiką, która funkcjonuje dzisiaj w, w, w regulacjach europejskich, że ta dalsze redukcje mają następować w państwach biedniejszych, że ta redukcja ma następować w tak zwany sposób efektywny kosztowo. Na poziomie europejskim to może jest dobre rozwiązanie, ale niestety nie wymyślono systemu, jak kompensować ten wysiłek.
Dla małych i średnich przedsiębiorstw na przykład technologie środowiskowe, które sprzyjają redukcji zużycia energii, a tym samym emisji C O dwa, absolutnie mogą być szansą i to jest szansa, która nie jest potencjalna, ona jest faktycznie wykorzystywana przez, e, polskich przedsiębiorców. Z drugiej strony my, obywatele, możemy skorzystać tym, że możemy zużywać sami, decydując o tym, ile zużywamy energii, jakiej energii, z jakich źródeł chcemy tę energię, e, czy elektryczną, czy ciepłą, m, pozyskiwać.
Las budzi się do życia. Wiosna, piękna zieleń dookoła. Pierwsze pąki, zielone liście.
Przedsiębiorczość, czyli akceleracja i dofinansowanie spółek. W całej sieci K I C A jest siedemdziesiąt siedem takich spółek. W Polsce pięć spółek zostało dofinansowanych od pomysłów na unikatowe, autonomiczne roboty, poprzez technologie do fotowoltaiki, impregnacji powierzchni fotowoltaiki, które ograniczają brudzenie się i zwiększają efektywność. Pierwsze miejsce.
Za pracę Akademicki Mak Świat. Umasowienie szkolnictwa wyższego w Polsce jako jeden ze współczesnych przejawów McDonaldyzacji. To pierwsze miejsce zdobyła studentka pierwszego roku również studiów uzupełniających magisterskich G A P, wybierając staż w Banku Gospodarstwa Krajowego, Justyna Wochal.
G A P to na pewno kierunek studiów, który odróżnia się od innych, dlatego że daje nam możliwości rozwoju swoich zainteresowań, między innymi właśnie poprzez organizację sympozjów, konkursów.
Studiowanie na gapie mm, spowodowało, że pewne cechy u mnie się rozwinęły. Było to przede wszystkim niestandardowe podejście katedry do studentów w tamtym czasie. To był, to był otwarty dialog, to było słuchanie, to było to, co dzisiaj pan profesor powiedział, eksploatowanie, czyli dawanie możliwości. Myśmy się w to angażowali.
Moim zadaniem jest poprowadzenie spotkania z gościem niespodzianką. Wiem, że to nie jest łatwa sprawa być gościem niespodzianką, bo wszyscy się nie spodziewają, kto to jest, bo jest to gość niespodzianka. W związku z tym gość też się nie spodziewa, co go tutaj czeka. Ja siedziałem w Zakopanem sześć godzin zamknięty w pokoju, żeby być niespodzianką. Bohater Polski, Wrocławia, Władysław Frasyniuk.
Politykiem już dawno nie jestem. Przedsiębiorcą jakoś nie mogę się stać, dlatego że jedną z cech zapisanych zresztą w, w kodeksie jest pazerność na pieniądze. Nie mogę tej cechy w sobie odnaleźć.
Próbowaliśmy do końca, mieliśmy jeszcze jakieś sytuacje, no nie udało się, także gratulacje dla studentów.
Pierwszy raz od bardzo dawna wygraliśmy ten mecz. Nikt się tak naprawdę tego nie spodziewał, ponieważ kadra G A P naprawdę w rewelacyjnym składzie przyjechała jak zawsze.
Jej sen był mały, lata nie.
Praca leśnika to przede wszystkim hodowla lasu. Od momentu posadzenia aż wyprowadzenie go do bardzo dorosłego wieku, czyli do wieku rębności.
Tytuł Technoutopie kontra Max Świat jest pewną prowokacją. Ma to zmusić do myślenia, ale też pokazać pewną alternatywę. Otóż tą alternatywę ja osobiście dostrzegłem w ruchu makerskim, czyli w ruchu ludzi, którzy sami próbują wytwarzać pewne dobra, próbują sami opracowywać na przykład, nie wiem, instalacje do produkcji energii z źródeł odnawialnych.
Tutaj mamy serce układu, miejsce, gdzie nasza biomasa jest poddawana zgazowaniu. E, tutaj zasypaliśmy go dzisiaj e, właśnie taką biomasą.
Tego typu piec, z tego co mi wiadomo, jeszcze nie powstał. Ta konstrukcja nie ma jednego autora. Została stworzona przez, przez coś, co się określa teraz przez socjologów smart crowd, czyli, czyli mądry tłum.
Ja jestem pod wrażeniem, jak bardzo G A P w ogóle przez te ostatnie lata widać stał się instytucją prawie samą w sobie. Ja kończyłam jeszcze specjalizację, nie kierunek, i, i to było w roku dwa tysiące pierwszym, także naprawdę, um, naprawdę się to wszystko bardzo rozwinęło.
Na swój panel zaprosiłem osoby, które są związane z, no, nazwijmy umownie, z internetem i, i z tym, jak on wpływa na różne aspekty życia. Osoby, które analizują go od strony społecznej, czyli socjologa, medioznawcę, hakera, no i, i aktywistkę społeczną. Każdy akt komunikacji w tej przestrzeni cyfrowej zostawia ślad. Ślad nieusuwalny praktycznie. Te, te ślady są zbierane. One są dzisiaj paliwem po prostu nowej gospodarki, tej dwudziestopierwszowiecznej i, i, i te, te, te ślady są zamieniane na różnego typu właśnie te usługi dla nas, z których my tak chętnie korzystamy, ale jednocześnie zaczynają być właśnie towarem dla przedsiębiorstw i z kolei narzędziem politycznym dla, dla państw. No, służą inwigilacji chociażby.
Uważa się, że jeżeli coś jest płacone z tych funduszy publicznych, to automatycznie ma spełniać pewne wymogi, ma na przykład dawać tej tak zwanej publiczności jakąś przyjemność. I tutaj, i tutaj brakuje rzeczywiście dobrego dyskursu, zarówno ze strony humanistycznej, jak i ze strony ekonomicznej, jakie wymogi ym, społeczno-etyczne można wobec tych pieniędzy y, wystosować.
Gościem niespodzianką będzie wychowawca młodzieży sportowej, wychowawca z ogromnymi sukcesami, wspaniały polski trener Apoloniusz Tajner.
Na Pjongczang powiem, że obudził nam się już taki talent, to jest Klemens Murańka. I już teraz mogę powiedzieć, że na Pjongczang będzie przygotowany jak Kamil Stoch. To będzie taki Kamil Stoch na te igrzyska, a i Kamila Stocha tam będziemy mieli.
Ja pana w podróż zabiorę, nieznaną podróż daleką. Sympatia moim wyborem powodowała poniekąd.
Zakończone sympozjum okazało się być bardzo dużym wyzwaniem organizacyjnym, przede wszystkim ze względu na szereg nieprzewidzianych czynników, wśród których kluczową rolę odegrała pogoda. Z tego względu niektórzy uczestnicy mieli problem z dotarciem na miejsce. Musieliśmy szybko reagować i modyfikować program tak, żeby udało się jak największej liczbie osób uczestniczyć w obradach i innych wydarzeniach kulturalnych. Ostatecznie w sympozjum wzięło udział przeszło trzystu uczestników i uważam to sympozjum za udane.